Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj przetestujemy ziomeczka, którego w ogóle nie przetestowałem, słuchajcie, on totalnie mi gdzieś się zawieruszył, tak samo jak inny mityk, także dwa mityczki do przetestowania w odcinkach i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie sniper cameramanem. Ziom ma pięćdziesiąt tysięcy dipsa, ogólnie jego damage to sto tysięcy, ale wiecie, co dwie sekundy no to mamy pięćdziesiąt tysięcy, a range to sześćdziesiąt do stu, także naprawdę wygląda to grubo i słuchajcie, żeby tak troszkę było różnorodnie, to zagramy sobie, uwaga, mapkę świąteczną. Także zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, zostawcie widzowie suba z dzwonem i testujemy nową postać, którą ja pominąłem. No dwadzieścia dwa i pół tysiąca jest tego chłopa tylko, no to naprawdę mało. I tych postaci dużo pominąłem, ale poczujmy się jak kiedyś, kiedy był świąteczny event widzowie w T T D i kiedy T T D miało takie mm, kwadratowe ikonki jednostek. Ja mega za tym tęsknię, nie? Jakby uwielbiałem początki Toilet Tower Defense. To było bardziej takie wymagające, trzeba było kombinować nad, tak, nad taktyczką i wiecie, to było takie, takie wow zawsze, nie? Nie wiem, czy też tak macie, ale no może jestem już dziadem, nie? Ale generalnie jak są początki jakiejś gry i tak fajnie mega się gra, to później tak aż mi szkoda, że już tego nie ma, nie? Ja coś takiego mam, no, no jestem już stary, nie? Ja jestem dziadem, widzowie, wiem, może jak dziad gadam, ale naprawdę coś takiego czuję, nie wiem, może też tak macie. No generalnie po prostu no, jest to takie ciekawe, dziwne uczucie, takie nostalgiczne, no powiedzmy. Wiecie, to jest nowa gra, nadal, nie? Ona ma tylko ponad rok. Ma ponad rok? Chyba ma ponad rok, jeżeli dobrze kojarzę. Chyba ponad rok lekko. No ale jakby tu powiedzieć, no, no wiecie. Znaczy zaraz chyba będzie miała rok. Ja już się nie, nie wiem, gubię się, bo chyba pierwszy event był halloweenowy, więc troszkę przed Halloween. No nie no, z rok będzie miała. No w każdym razie to jest taka szybka nostalgia, nie? Bo mamy, to jest w miarę nowa gra na Robloxie, a już taka nostalgia łapie człowieka, że wiecie, kiedyś to było, nie? No, no jest coś takiego, że po prostu zupełnie inaczej się grało. Ja tak mam, myślę, że starsi gracze, O G gracze tej gry też takie mają uczucie i faktycznie troszkę czegoś brakuje, nie? Jak teraz się gra w to nowe T T D, to super, pełno nowych postaci, wow, tego wszystkiego. Nawalili tych postaci w ogóle tyle, że, że masakra i no, w sensie spoko, nie? No bo jest więcej, to więcej można pograć, można więcej secików stworzyć, czyli po prostu jakiś tam mm, taktyk z różnymi postaciami. Nowy gracz ma możliwość zgarnięcia postaci, która będzie mega O P i będzie ogarniała całe mapki. Chociaż kiedyś też tak było, jak dobrze pamiętacie, z Laser Cameraman Car. Jak ktoś dropnął tą legendę, no to po prostu był giga szefem, nie? Totalnie można było wszystko ogarnąć. No ja mam taki sentyment, nie? Do pierwszych takich update'ów w T T D. Po prostu mega mnie to wtedy jarało. Teraz też się jaram, ale troszkę czegoś brakuje. Na przykład miejscami brakuje tego, że te nowe postacie nie, nie są jakieś takie... No nie robią takiego wow ostatnio. Na przykład Titan Pencil Woman, moim zdaniem, tak samo jak Kreator Pencilman, no nie zrobiło jakiegoś takiego szoku, że wiecie, wow, bym powiedział, nie? No, no niezbyt. I tak wiecie, no nie będę was oszukiwał, nie? Po prostu nie było takiego wow jak dla mnie. Dajcie w ogóle znać, co wy myślicie w komentarzu, jakbyście chcieli, to możecie jak najbardziej napisać, ale mi się wydaje, że to stare T T D miało ten taki klimacik i to takie wciąganie do giereczki, że się chciało grać i nie było, widzowie, Endlessa, nie było, nie było nabijania ranki Endlessa. Teraz jak gramy klan, oczywiście jak ktoś chce do klanu, to przypominam, dodajemy do klanu. Moja dziewczyna ma klan założony dla żabek i słuchajcie, tylko ona prowadzi. Ja nie prowadzę klanu, bo mi tutaj <laughs> generalnie mogą konta zbanować, więc różnie to bywa, więc wiecie, jakby tutaj ja nie mam klanu jak coś, po prostu moja dziewczyna prowadzi tam jakiś klan w T T D, więc jak chcecie grać, to to jak najbardziej, jako żabki, no to zapraszamy, macie link na Discordzie, znaczy link, nazwę i możecie sobie wysłać podanko, czyli aplikować i wtedy jak będzie miejsce, no to będzie pewnie, będziecie przyjmowani, nie? Ja się tym nie zajmuję, jak już mówiłem, no ale po prostu, bo ja po prostu gram, testuję, ale jak będą jakieś już eventy czy Clan Warsy, no to oczywiście będę mówił co i jak, nie? Wiadomo, no bo będę sobie to obserwował. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod merez, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. To nie jest mój klan, powtarzam, ale obserwował będę, jak najbardziej. Dobra, weźmy sobie greena, ulepszmy. No i mamy to fajnie tutaj zrobione. Dobra, spoko. No wiadomo, wiecie, będę sprawdzał i tak dalej, co tam się dzieje, w ogóle jakie mamy Clan Warsy. No ale mówię, kiedyś to jednak, kiedyś to było. No kiedyś to był ten taki klimacik, no, no nie, nie, nie można powiedzieć, że nie. Dobra widzowie, dajemy snajpera i ten snajper będzie ogarniał całą niemalże mapę. Dobra, pokażcie go, jak on wygląda. Okej, on strzela takim... No śmiesznie strzela, takim dosłownie snajper, ale nie ma tak, że leci pocisk i siemano, tylko jest taki jakby pocisk z takiego laserku, nie? Tak się wydaje. Chyba że ewentualnie to jest ten promień, kiedy on strzeli. Tak, on strzeli i zostawia chwilę taką smugę. O, smuga to jest dobre słowo. Także tak to tutaj wygląda. Dobra, mamy spowolnienie. Mamy snajpera kameramena, który ma już trzy, <laughs> sześćdziesiąt, co ja gadam. Chciałem powiedzieć czterdzieści w ogóle, dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć czterdzieści, ma sześćdziesiąt, dobrze mówię, sześćdziesiąt range'a, więc widzowie naprawdę ogromny range'ik. Ulepszymy go dalej, trzydzieści tysięcy teraz, nie szesnaście tysięcy obrażeń, bo trzydzieści tysięcy i trzy sekundy cooldownu. No, powiem wam tak, ogólnie bardzo spoko, bardzo mocny. Chociaż zobaczymy na maksymalnym poziomie, bez żadnego tutaj D J T V-ka, bez Clockwoman. No powiem tak, wygląda to spoko, ale czy będzie spoko, to się jeszcze okaże, bo może być taka kwestia, że nie zdążymy porozwalać Skibidi na autoskipie i zaczną się problemy, nie? Z tymi dalszymi Skibidi, no bo mogą być problemy, po prostu. No jestem ciekaw, jak to wyjdzie, nie? Czy to w ogóle wyjdzie. Także ja tutaj jak najbardziej obserwuję to, zobaczymy, jak to nam pójdzie. Dobra, ulepszamy Santę i w tym momencie dodałbym już kolejnego snajpera, wiecie, bo im więcej tych snajperów już od początku, to lepiej nam to pójdzie. Dobra, dodajmy kolejnego. No i tak, no i ziomeczki będą sobie strzelali.
I teraz każdy z nich strzela bardzo dużo, ma bardzo dużego range'a, więc to jest bardzo spoko, żeby postawić tak ze czterech z pięciu nawet. Pięciu nawet na początek postawię. Patrzcie, tak tutaj, powiedzmy na tym środku, nie? Tak mniej więcej na środku. Oczywiście jak ich poulepszamy, to będzie sto range'a. Jestem ciekaw, jak to daleko będzie sięgało, nie? Dlatego właśnie gram, testuję tą postać, bo jestem ciekaw, co jak ulepszę go na sto range'a. Czy to będzie aż tak ogromne, że dosłownie całą mapę, no wiecie, jakby stówka, to to nie jest mało, to dosłownie nawet będziemy mieli tak naprawdę tutaj na lewo jeszcze przejdzie, nie? Tutaj jak ten chłop stoi, no to on, ten o na przykład, to on będzie łapał mega dużo tutaj, wiecie, ścieżki, chociaż postawienie ich w tym miejscu może ich troszkę ograniczać, teraz tak sobie zauważyłem, bo jakbym go postawił bardziej, wiecie, na przykład tego snajpera kamerkę postawilibyśmy niżej, to znaczy zamiast tutaj, to dali na przykład o w tym miejscu, no to by łapał całą tutaj ścieżkę, nie? Znaczy ogólnie North Pole, czyli jakby, no, eventowy, świąteczny, eventowa świąteczna mapka jest dość taka ciężka do ogarnięcia ją range'em, czyli ciężko tutaj po prostu, nawet jeżeli macie ogromnego range'a, to ciężko ją całą, tak wiecie, opleść po prostu tym range'em postaci. Dobra, trzeci poziom, widzowie, trzeci poziom snajpera kameramena. Jak widzicie, pojawiły mu się słuchaweczki normalnie i takie światełko pod tą kamerą i tutaj gościu, no dalej strzela podobnie, nie? Mamy już co dwie sekundy mm, bicie i to już jest max. Teraz już zrobimy maksa, mamy maksa, wiecie, cooldownów, teraz max range'a, czyli stuwa i słuchajcie, sto tysięcy obrażeń, co daje nam tak naprawdę pięćdziesiąt tysięcy, no bo co dwie sekundy to wiecie, no połowa, nie? No tak naprawdę nie bije co sekundę, także tu akurat lipa, no ale niestety, no nie można mieć wszystkiego. Zobaczymy za to, jak nam pójdzie i wiecie, ocenimy sobie co i jak. Ja myślę, że Green Laserka to dostawimy w ogóle też tutaj, po lewej i po prawej, jeden będzie właśnie tu, bo to nam pozwoli, wiecie, na spokojnie snajperom dać czas, żeby oddali strzał i żeby po prostu ogarnęli te skibidi, które idą. To spowolnienie będzie bardzo ważne, nie? Dlatego robię teraz Santę na maksa. dwudziesty drugi wave to i tak troszkę too late, wiecie, to powinno być zrobione na dwudziesty, nawet na dziewiętnasty wave, powinienem mieć Santę już na maksa. Także no wiadomo, najpierw się robi farmę, ale wiecie, czasami ja od tego odchodzę, no bo to, to nie jest tak, że musicie koniecznie tak zrobić, bo się świat zawali, <laughs> no wiecie, to jest takie tryhardowanie, wymaksowanie, no to wtedy wiadomo, maksujemy tą farmę na ile tylko się da, jak najwięcej w nią i dopiero później postacie, no ale ja robię różnie, bo to zależy jak mi tam leży, nie? I tyle. Dobra, mamy sto tysięcy, widzowie, obrażeń, sto range'a, ej, chłop lata w ogóle. Jo, dobra, jak on, ej, naprawdę on ma ogromny, dobra, on ma ogromny zasięg. Ej, stuwa, patrzcie, stuwa to jest tutaj, normalnie, jakby tą ścieżkę tutaj zahaczy, do tego do samego końca, aż do bazy tutaj zahacza i jeszcze tutaj po prawej, patrzcie, aż tutaj, nie? No przecież to jest chore, to jest naprawdę chore. Dobra, ulepszmy greena. Patrzcie, aż tutaj, czekajcie, bo mi uciekł chłop. Dobra, paje kochany. Dobra, tutaj, no zobaczcie, co to jest. No fajnie, tylko jest jeden problem. No, że jakby bicie co dwie sekundy sto tysięcy, Zadawanie stu tysięcy obrażeń co dwie sekundy to tak naprawdę wcale nie tak dużo, ale jak na mityka jestem pod giga wrażeniem jego potężnego range'a, nie? Tutaj trzeba mu przyznać, że range'ik to ma perfekto i wydaje mi się, że z tym range'em przejdziemy tą mapę. Zobaczymy, czy na pewno, ale ja bym już teraz tak rzucił sobie, że, że raczej przejdę, nie? Że to wygląda naprawdę dobrze. No sto range'a to jest, to jest mega dużo. To macie taką opcję, na spokojnie możecie sobie ogarniać. Myślę, że to mm, no, bardzo dużo mi da, nie? Że powinno wyjść jakkolwiek. Okej, po pięćdziesiąt tysięcy bijemy. Znaczy później te skibidi mają dużo H P, nie? Więc zobaczymy, jak to pójdzie. No może być naprawdę ciężko. Także w tym momencie, jak mamy dwóch ziomów wymaksowanych, to już to idzie dobrze. Mi się wydaje, że to będzie szło naprawdę bardzo dobrze. Poulepszam ich na maksa i widzimy się, jak będę miał, widzowie, całą armię snajperów. Dobra, widzowie, mamy czterdziesty trzeci wave. Zrobiłem na maksa tego snajpera i powiem wam tak, to jest naprawdę przepotężny mityk, bo te sto tysięcy obrażeń co dwie sekundy na sto range'a sprawia, że dosłownie nic do mnie nie podchodzi. Ja już mogę teraz nawet usunąć Santę kolejnego, dostawić kolejnego snajpera i dosłownie mieć, słuchajcie, nawet Greena się nie opłaca mieć, tak szczerze, bo jak tak na to patrzę, to zobaczcie, my dodamy sobie snajpera kolejnego, nam nie jest potrzebny już slow, bo oni nawet nie podchodzą. Dosłownie ten cały czas, który gram, od tego wave'a jak zakończyłem i słuchajcie, teraz się pojawiłem, no to powiem wam, że no zobaczcie, co się dzieje. Dosłownie tak obrywają. Tutaj mamy jakiegoś ziomka chyba z milionem H P i patrzcie, patrzcie, jakie szoty dostaje. Co to jest w ogóle? No to powiem wam szczerze, że naprawdę jestem w giga szoku i naprawdę nie spodziewałem się, że to będzie aż tak szalona postać, aż tak potężna postać. Dodajemy kolejnego i słuchajcie, na samych snajperach zagramy. Dosłownie ulepszyłem, wymaksowałem od pierwszego poziomu do ostatniego, do maksymalnego snajper kameramena i totalnie nie żałuję. To jest, widzowie, przepotężna postać. Dosłownie tym mitykiem przejdziecie sobie wszystko. Patrzcie, koniec, wymaksowane, żadnego greena, żadnego Santy T V, piętnastu snajper kameramenów i widzowie trzy ostatnie wave'y. Co się wydarzy? No mi się wydaje, że na luziku to wygrywamy i nawet rozwalamy tego bossa, zanim on w ogóle podejdzie do środka mapy. To jest w ogóle powalone, nie? Jak dla mnie. To jest dla mnie totalnie szalone, że nawet nie podejdzie do połowy mapy, a już zostanie dojechany, nie? Naprawdę, snajper kamerka to jest taki mityczek, to jest moje odkrycie, nie? Ja totalnie go nie widziałem, bo wiecie, tutaj zaraz nowy event, nie było mnie, trzy update'y naraz i tak jakby w ogóle nie zauważyłem snajper kamerki. I też mamy jeszcze takiego drugiego mityka, którego na pewno będę chciał sprawdzić, bo jednak te mityki to takie ukryte perełki, nie? Bo mamy mityka i powiecie, a to lepszy godly albo exclusive, bo tutaj mityk to taki sobie. Ale nie, no tak szczerze, to te mityki niektóre zaskakują. Na przykład snajper kamerka, no zobaczcie to. No dosłownie, przecież ja nic nie robię. Ja, ja po prostu stoję sobie na choince, wywróconej choince i siema, i się bawię. No nie wiem, no nie muszę nic robić, dosłownie. Czekam po prostu na bossa i to jest, widzowie, moje granko, nie? No w tym momencie Nawet wcześniej, bo nie w tym momencie, nawet wcześniej już nic nie robiłem. Ja, słuchajcie, tylko dostawiałem snajpera kameramena kolejnego i tyle. Ulepszonko, siebado, cześć i tyle. Więc to jest naprawdę no, przepotężna sprawa. Patrzcie to, Massive Buzzsaw Owen, dwa miliony H P chłop ma i zjeżdża, no zjeżdża z wrotek. Co tu jest w ogóle? No wrotki pali chłop i nie da rady. No co tu się dzieje? I leci bosik, patrzcie to. Mamy sto range'a na każdym snajperze i teraz w tym momencie normalnie dojeżdżamy. Patrzcie to. No co chłop robi w ogóle, nie? W sensie on nic nie robi, bo nie może nawet nic zrobić. Patrzcie tego bossa, co jest w ogóle? Co tu się dzieje, nie? Co tu się odwala? Ej, dobra, ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, bo grałem na autoskipie i dosłownie ten snajper kamerka to jest coś, widzowie, niesamowitego. Giga wam polecam tą postać. To jest moje odkrycie. Nie wiem, czy widzieliście tą postać w ogóle, może wam też umknęła, ale naprawdę, jak macie możliwość samonować, bo naprawdę, no potężny chłop, nie? Potężna postać po prostu. Giga mi się podoba. Dzięki za obejrzonko, do następnego i siemanko.